Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym filmie tak pokrótce chciałem omówić najnowsze patchnotesy do Diablo Immortal, które pojawiły się na stronie Blizzarda. Jednak zanim zdążyłem nagrać i zmontować ten materiał, no to twórcy gry zrobili mi małego psikusa i opublikowali coś, obok czego nie mogę przejść obojętnie. Tak jak widzicie, chodzi konkretnie o oficjalną zapowiedź nowej klasy postaci, która będzie dostępna w Diablo Immortal. W związku z tym najpierw przyjrzymy się tej nowej klasie postaci, a potem pokrótce omówimy patchnotesy do nadchodzącej aktualizacji. Ja nazywam się Dukat i zapraszam na porcję nowości z Diablo Immortal. Przedstawiamy najnowszą klasę postaci w Diablo Immortal – Sztormiciela. W czasach stale rosnącego zagrożenia dla świata Sanktuarium, tajemniczy wędrowcy wypłynęli z mroźnych mgieł północy, aby odepchnąć otaczającą nas ciemność. Ci zwinni, uzbrojeni w dwa ostrza wojownicy wykorzystują furię sztormów i uderzają we wrogów wiatrem i falami. Czy staniecie się jednymi z nich? A może będziecie walczyć u ich boku? Zespół Diablo Immortal z dumą przedstawia ósmą klasę postaci w grze – Sztormiciela. Zobaczcie Sztormiciela po raz pierwszy w naszym najnowszym zwiastunie i stańcie się nawałnicą już 23 maja. Także obejrzyjmy sobie teraz wspólnie zwiastun tej nowej postaci, nowej klasy postaci.
We should have died that night. Sanctuary's evil had been unleashed upon us. Our captain, the rest of the crew, slaughtered. We thought that night would be our last. We could never have imagined. Tempests! Ancient history come to life, standing against demons and death. We will never forget what we saw on that ship. The two were masters of wind and water, fighting with elemental fury. They saved us, but I will never forget their warning. The armies of hell are coming for us all, and we will meet them with the perfect storm.
I tak jak mogliśmy zobaczyć, wygląda na to, że Sztormiciel będzie taką klasą melee albo mid-range z elementami magicznymi, taką raczej zwinną, szybką. Nie jest to może dokładnie wynikający z przecieków zabójca, natomiast no, nie sposób odnieść wrażenie, że ich wygląd bardzo przypomina wygląd tych postaci z tego screena z przecieków dotyczących nowej klasy postaci. Jak znajdę gdzieś tego screena w internecie, to wam tu go wrzucę, będziecie mogli sami to porównać. No generalnie wygląda to dość ciekawie. Jak naprawdę Sztormiciel będzie wyglądał w grze i jak będzie się grało tą klasą postaci, no przekonamy się już 23 maja. No a teraz zgodnie z pierwotną koncepcją filmu przejdźmy sobie do szybkiego omówienia najnowszych patchnotesów do Diablo Immortal. Uważaj na cienie w zdradzieckim odbiciu. Najnowsza aktualizacja pojawi się na serwerze już za kilka godzin i wprowadzi karnet bojowy 26 sezonu, nowe ograniczone czasowo wydarzenia, nowy sezon wojny w wieżach, nowy cykl centrum wydarzeń i nie tylko. Jeśli chodzi o nasze europejskie serwery, to aktualizacja powinna się na nich pojawić już dosłownie za kilka godzin, czyli w nocy z 7 na 8 maja. Zacznijmy sobie od omówienia 26 sezonu karnetu bojowego. Według tłumacza Google nosi on nazwę Zdradzieckie Odbicie. Cień jest przywiązany do rzucającego ze względu na swoją formę i ruch. Kto mógłby winić go za bunt? Karnet bojowy sezonu 26 tradycyjnie zapewnia nagrody takie jak emblematy, rękojeści, legendarne klejnoty i tym podobne. Dalej możemy wyczytać, że począwszy od sezonu 26 elementy kosmetyczne wzmocnionego karnetu bojowego będzie można zdobyć na 15 poziomie, a nie na 30, tak jak miało to miejsce do tej pory. Szczerze mówiąc, nie bardzo to rozumiem, gdyż dotychczas przedmioty kosmetyczne można było odebrać na pierwszym oraz na 40 poziomie karnetu bojowego. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. Nowy sezon wystartuje 9 maja i potrwa do 6 czerwca. Zobaczmy sobie teraz, jak będą wyglądały przedmioty kosmetyczne 26 sezonu.
Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy przypadły Wam do gustu. Kolejna nowość to drugi sezon trybu PvP Wojna w Wieżach. Tu mamy informację o optymalizacji algorytmu dobierania graczy dla zapewnienia bardziej zrównoważonej rozgrywki i tak naprawdę to tyle. Sezon drugi Wojny w Wieżach startuje 8 maja i potrwa do 3 czerwca, a aby wziąć w nim udział, należy mieć poziom 46 lub wyższy. Następnie mamy opisane nowe ograniczone czasowo wydarzenie Wirujące Wiatry. Przygotujcie się na wichurę poszukiwacze przygód. Od 16 do 27 maja poszukiwacze przygód powyżej poziomu 30 otrzymają podgląd kolejnej aktualizacji, która pojawi się w sanktuarium w ramach nowego, ograniczonego czasowo wydarzenia Wirujących Wiatrów. Nagrody będą dostępne w następujące dni. Dzień drugi, czyli 17 maja, dzień czwarty, czyli 19 oraz dzień ósmy, czyli 23 maja. Zaloguj się i wykonaj codzienne zadanie, aby odebrać nagrodę. Czyli jest to typowe wydarzenie polegające na wykonywaniu codziennych zadań oraz odbieraniu za nie nagród. Jak mniemam, takimi najcenniejszymi nagrodami będzie telluryczna perła oraz legendarny emblemat. Nowy cykl Centrum Wydarzeń. Centrum Wydarzeń zostało wprowadzone podczas poprzedniej aktualizacji i jego pierwszy cykl trwa do 21 maja. Co ciekawe, drugi cykl ma rozpocząć się już 17 maja i trwać do 18 czerwca. Czyli wygląda na to, że przez 4 dni cykle te będą się jakby nakładać. Centrum Wydarzeń jest fajnym dodatkiem nagradzającym graczy za udział w poszczególnych wydarzeniach. Chyba nie trzeba tu dodawać nic więcej. Bierzcie po prostu czynny udział w wydarzeniach, zbierajcie pieczęcie i odbierajcie nagrody. Tradycyjnie do gry powrócą również znane już wydarzenia, takie jak próby wojownika, dzikie starcie, zguba ocalałych, krwawy zaułek, szemrany bazar oraz wszystkie klany na pokład. Zerknijmy sobie teraz na aktualizację funkcji. Jak w każdej aktualizacji mamy próbę zrównoważenia klas na polu bitwy. Oczywiście nie będę tu przynudzał i czytał tych wszystkich zmian po kolei. Przeskroluję tylko wolniej tą część i jeżeli ktoś z Was ma życzenie, może zatrzymać film i poczytać o interesującej go klasie. W międzyczasie możecie również zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, o ile jeszcze tego nie zrobiliście.
No i dalej mamy dość ciekawą informację, jednak nie do końca wiem, jak ją zrozumieć. I to niezależnie od tego, czy czytam tą wersję przetłumaczoną, czy też oryginalną angielską. Chodzi tu o jakąś rotację bossów w turnieju Piekielnego Relikwiarza. Ma ona umożliwić odbiór nagrody za pierwsze ubicie bossa, zanim zostaną podmienieni, cokolwiek ma to oznaczać. W tym przypadku chyba trzeba będzie poczekać i sprawdzić to w grze na żywym organizmie. No i teraz coś istotnego. Nagrody ze Zgromadzenia Cieni nie będą już automatycznie usuwane ze skrzynki pocztowej po obaleniu nieśmiertelnych. Możesz odebrać nagrody ze skrzynki pocztowej po rozpoczęciu nowego panowania, ale znaki w twojej skrzynce pocztowej nie będą wliczane do postępu w randze w nowym cyklu. Czyli trzeba to mieć na uwadze, żeby te znaki tak naprawdę nam nie przepadły. Kolejna zmiana dotyczy systemu trofeów. 5 trofeów zostanie wycofanych, po czym nie będzie już możliwe ich zdobycie. Jeśli zdobyłeś te trofea przed datą ich wycofania, nadal będzie można odebrać z nich nagrody. Trofea te zostaną przeniesione do sekcji o nazwie Dziedzictwo, w której będą przechowywane takie wszystkie wycofane trofea. I chodzi tu konkretnie o następujące trofea. Pokonaj w Witach drżącą śmierć na poziomie trudności Piekło 5 w czasie poniżej 2 minut. Pokonaj Gorgotrę Zachłanną na poziomie trudności Piekło 5 w czasie poniżej 2 minut. Pokonaj Gisztura i Beledwę na poziomie trudności Piekło 5 w czasie poniżej 2 minut. Pokonaj Izilecha Zniekształconego na poziomie trudności Piekło 6 w czasie poniżej 2 minut oraz pokonaj Wanshuna Plagę Spustoszenia na poziomie trudności Inferno 1 lub wyższym w czasie poniżej 2 minut. Sprawdźcie więc, czy macie zdobyte te trofea, gdyż już niebawem nie będzie to możliwe do zrobienia. I tak naprawdę to byłoby na tyle, jeśli chodzi o opis najnowszej aktualizacji. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o tej nowej zapowiedzianej klasie postaci. Czy będziecie chcieli wypróbować Sztormiciela, czy może w ogóle nie przypadł wam do gustu i nie jesteście nim zainteresowani. Oraz tradycyjnie, jeżeli podobał wam się ten materiał, to jeszcze raz gorąco zachęcam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. A na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.